Działa? Działa.
Witamy serdecznie. Otwieramy kolejną, drugą serię naszych, naszego wideobloga. Bardzo się cieszymy, że możemy się tutaj z Wami przez internet w tym trudnym czasie kwarantanny spotykać na porannej kawce.
Mam nadzieję, że macie się dobrze i na ciele, i na psychice, że ta kwarantanna jeszcze was nie wykończyła, że się trzymacie dzielnie.
Gdyby było słabo słychać od wiatru, to napiszcie, dajcie znać, bo trochę dzisiaj wieje.
Chcieliśmy, żebyście słyszeli ptaki.
Jest piękne słońce i ładna pogoda, ale żeglarska dzisiaj jest, czyli jednak wieje.
Słońce i wiatr.
Tak, ale... No, więc gdyby było słabo słychać, to prosimy o cyna. O czym chcemy dzisiaj mówić? Dzisiaj chcemy odpowiedzieć na pytanie, dlaczego warto i czy warto jako małżeństwo się rozwijać.
Czy nie można być po prostu takim, tak po prostu nie można być małżeństwem? Czy, czy bycie po prostu zwykłym małżeństwem, czy to jest, czy to wystarczy?
Tak, i po prostu mamy na to cztery odpowiedzi, cztery argumenty, które mam nadzieję, że jakoś wątpiących zachęcą do tego, żeby jakby poczuć wartość rozwoju w małżeństwie i żeby się nie dać jakiejś takiej właśnie stagnacji czy zatrzymaniu. Więc argument pierwszy to jest argument, jakśmy go nazwali, filozoficzny, który brzmi tak, że żeby o tak, taki filozoficzny, że, <laughs> że
<laughs> Że Jacek aż przefilozofował. Dobra, dawaj, no.
tak jest. Więc brzmi on tak, że wszystko wymaga rozwoju. Nie ma takiej rzeczywistości wokół nas, która by nie potrzebowała rozwoju, żeby szła dobrze do przodu. Jak weźmiemy firmę, tak, to zwykła zasada, prawda, taka ekonomiczno-gospodarcza, że w firmie cały czas trzeba się rozwijać, bo jak firma się nie rozwija, to ją zje konkurencja i firma upada. W relacjach, w relacji do dzieci, jeżeli chcemy być dobrymi rodzicami, to po prostu musimy się rozwijać, bo dzieci się zmieniają, dzieci rosną, wszystko wokół idzie do przodu, prawda? Tu znowu jakiś można by filozoficzny adagium dodać, że właśnie wszystko się zmienia, więc również my w każdej dziedzinie naszego działania, naszego życia musimy jakby nadganiać, nadrabiać. Właśnie w pracy jako pracownicy też musimy się rozwijać, bo inaczej zostaniemy z tyłu. Wszystkie okoliczności wokół, taka jest natura czasu, <laughs> że po prostu jest zmiana. I my też musimy się zmieniać i zmieniać właśnie rozwijając się. Więc ponieważ jakby w każdej dziedzinie trzeba rozwoju, no to wniosek jest prosty, że również w małżeństwie ten rozwój jest konieczny. Tutaj na przykład jakby jeszcze jeden relacyjny, relacyjna ilustracja.
O, działa! Działa, połączyło nas z powrotem. Słuchajcie, roz, rozłączyło nam się. Chcemy w plenerze i to przez to troszkę nam się tu komplikuje.
Wiatr nam popsuł szyki i przewrócił router i rozłączył go od prądu i w ogóle. Ale już jesteśmy.
Tak, mówię o tych przyjaźniach. Dobra, dobra.
Więc, aha, przerwałem o tym, że argument filozoficzny, że wszystko płynie, w związku z tym trzeba nadganiać i się rozwijać. W przyjaźniach. To jest tak, że w starych przyjaźniach nieraz się tak mówi, że jak jest prawdziwa przyjaźń, to na całe życie i że ona tak po prostu przetrwa, jeżeli jest prawdziwa. Wydaje nam się to nie do końca prawda. Jeżeli o przyjaźń się nie dba, tu nie chodzi o jakąś winę, że ktoś po prostu bywa tak, że się rozjeżdżamy, pojawiają się nowe okoliczności, nie mamy po prostu czasu, światy nam się rozchodzą z jakimiś starymi przyjaciółmi z dawnych lat, z różnych przyczyn. To, to chodzi o fakt, że jeżeli nie podtrzymujemy, nie podsycamy tej przyjaźni, to po jakimś czasie takiego niepodsycania, nierozwijania tej przyjaźni, okazuje się, że się po latach spotykamy już jako troszkę inni ludzie. I trudno nam jest na nowo yy, wrócić do, do tego samego punktu yy, z, z, poprzedniej, z poprzedniego czasu, kiedy ta przyjaźń była taka gorąca. Trzeba to ewentualnie na nowo budować, ale jakby bez rozwoju ta przyjaźń po prostu wygasa.
Bez pielęgnowania, bez dbania.
Bez pielęgnowania, dokładnie. I tak samo jest w małżeństwie. Jeżeli małżeństwo nie goni za okolicznościami, za czasem, za zmianami, które w każdym z nas się dzieją, to ono po prostu wygasa, po prostu jakby zamiera taką naturalnym właśnie osiadnięciem.
Dobra, argument drugi, trochę bardziej psychologiczny, jest taki.
Argument za tym, dlaczego warto się rozwijać.
Zatem, tak, dlaczego warto się rozwijać, dlaczego trzeba dbać o siebie nawzajem, jest taki, że chcemy doświadczać w małżeństwie miłości, po prostu. Chcemy być szczęśliwi, mamy oczekiwania, że ta relacja będzie dobra, że będzie piękna, że będziemy w małżeństwie doświadczali wsparcia, że będziemy kochani, że małżeństwo będzie nam pomagało przejść przez różne trudne chwile, że będziemy się przyjaźnić, że będziemy lubili spędzać ze sobą czas, że druga osoba będzie zainteresowana tym, co ja przeżywam, że będzie chciała się mną zaopiekować w, w sytuacji właśnie, kiedy jest mi ciężko.
Mamy, mamy oczekiwania i to jest bardzo, bardzo dobre i bardzo piękne i bardzo prawidłowe, bo, bo, bo tak po prostu w małżeństwie powinno według nas <laughs> być, że to powinna być właśnie taka relacja, bardzo szczęściodajna, pełna, a więc, więc jakby te oczekiwania z jednej strony mamy piękne, dobre i, i wysokie, ale jak pokazuje właśnie praktyka, rzeczywistość i codzienność, z dziwnych jakichś właśnie różnych powodów nie jest to wcale proste ani oczywiste, bo zamiast się przyjaźnić, mąż i żona rywalizują, zamiast się sobie pomagać, unikają, zamiast właśnie się wspierać, czy sobie towarzyszyć, czy być zaciekawionymi sobą, zaczynają się, nie wiem, angażować w jakieś inne relacje, w inne jakieś obszary w ogóle życia, które, w których gdzieś tam, no właśnie, coś, coś tych ludzi tam ciągnie. Okazuje się, że wcale to nie jest takie oczywiste, nie idzie to intuicyjnie, że tak po prostu, kiedy po prostu chcemy o, jakby być ze sobą, okazuje się, że męskość i kobiecość generuje różne napięcia, że nasze przekonania, że dom, w którym byliśmy wychowywani, że, że to jest jakby tyle rzeczy, które trzeba przekroczyć, czy przepracować, czy przegadać, no, że tego jest naprawdę dużo i jak się tego nie robi, okazuje się, że właśnie nie jest tak, jakbyśmy sobie wymarzyli. Tutaj jeszcze z takich jakby psychologicznych jak, jakichś takich wątków wnosimy w nasze małżeństwa na pewno różne rzeczy, dużo dobrych rzeczy, ale wnosimy też rzeczy trudne i rzeczy czasem jakby, no właśnie, trudne. Na pewno w relację małżeńską wnosimy wzorzec takiej pierwszej podstawowej relacji małżeńskiej, którą każdy jakby niesie w sobie, czyli wzorzec naszych rodziców, więc tutaj jeżeli wiemy, że w tym wzorcu naszych rodziców coś było nie tak, to już dla nas powinien być jakiś taki sygnał do przemyślenia i do, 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 do skonfrontowania się z tym, że nawet jeżeli będziemy mówili, że tego nie powtórzymy, czy nie, nie, że to nie ma na nas wpływu, to samą siłą woli i naszego po prostu postanowienia, że nie damy, żeby to nas jakby jakoś w małżeństwie obciążyło, to i tak niestety w dziwne, w dziwne sposoby, mechanizmy różne, które w nas działają, to, to będzie oddziaływało na nasze małżeństwo. To jest jedno. No tak. Więc, więc to, że jeżeli nie mamy wzorców, jeżeli mamy yy, albo mamy jakieś właśnie nawet zranienia, czy jakieś problemy wyniesione z poprzednich związków, czy z jakichś tam wcześniejszych sytuacji w dzieciństwie, w młodości, to na pewno na naszą relację małżeńską to się przełoży, na pewno się to w nas odbije, nie? Więc to jest argument psychologiczny.
Tak, argument
Trzeba przepracowywać, trzeba przepracowywać, inaczej, inaczej, inaczej te rzeczy mogą nas po prostu przygnieść, nie?
trzeba się rozwijać. Dziękujemy Tomkowi tutaj za miłe wpisy. Już nie tacy młodzi tutaj, prawda, łysina świeci. Oczywiście żona piękna i młoda, ale moja łysina dobrze tu świeci, halogen porządny, od słońca odbija. Bardzo dziękujemy za miłe słowa. Argument Monika dwa argumenty psychologiczne zbiła w jeden, więc mamy filozoficzny, psychologiczny, a teraz trzeci do kompletu, argument socjologiczny. Argument socjologiczny <clears throat> został przeze mnie bardzo dokładnie, bardzo dokładnie opisany w już dla niektórych legendarnym artykule Dobre małżeństwo musi się rozpaść, który był napisany oczywiście na walentynki trzy lata temu, zdaje się. Argument, artykuł bardzo łatwo znaleźć. Argument socjologiczny mówi tyle, że otoczenie małżeństwa dzisiejsze, takie właśnie społeczno-kulturowe, cywilizacyjne, jest zupełnie antymałżeńskie. I nierozwijanie się w relacji małżeńskiej powoduje to, że się poddajemy po prostu temu, co się wokół nas dzieje, tej, temu środowisku społecznemu. Nie mówię o ludziach bezpośrednich, o tych, którzy bezpośrednio wokół nas są, bo na pewno się otaczamy dobrymi ludźmi i porządnymi małżeństwami, ale jako właśnie jakby wszyscy jesteśmy poddani tym naciskom cywilizacyjnym, kulturowym, które są. A one są zupełnie przeciwmałżeńskie. Głównym elementem tym socjologicznym jest wątek pracy. Nasza dzisiejsza praca w ten sposób wygląda, że po prostu nie mamy zupełnie czasu na budowanie relacji małżeńskiej. Nawet nie na budowanie, na podtrzymywanie. Więc pytanie, czy można być po prostu zwykłym małżeństwem? Odpowiedź socjologiczna wydaje się taka, nie da się. Nie, nie ma czegoś takiego jak zwykłe małżeństwo. Dobre, <laughs> zwykłe małżeństwo musi się rozpaść. I to o to chodzi, że małżeństwa dzisiaj w, ro, rozpadają się, czy, czy wygasają, nie dlatego, że jest czyjaś zła wola, jakaś bezpośrednia wina, ktoś coś zawalił tak świadomie albo coś robił przeciwko małżeństwu. To jest taki, nazwijmy go, margines, który jest, był i będzie zawsze. Natomiast jest bardzo duża część, większość rozpadających się rodzin, która właśnie wynika ze zwykłego płynięcia z prądem. Bycia po prostu zwykłym. Nikt wiele nie zawinił, ale nagle okazuje się, że są obcymi sobie ludźmi. Bo większość życia poświęcamy głównie na pracę. Mówię, tu ja bardzo upraszczam, ale jakby no właśnie dokładnie to starałem się opisać w tamtym artykule. Damy linka w komentarzu. A wniosek dla mnie płynie z tego jednoznaczny, że rozwój, praca w relacji małżeńskiej jest konieczna, żeby to małżeństwo było i trwało. Oczywiście nie o to chodzi, żeby byle jako tam <laughs> dotrwać do śmierci, tylko żeby to była relacja żywa i szczęśliwa i też dająca szczęście innym. Więc takie trzy poważne argumenty za tym, że trzeba się rozwijać.
Tak.
Yy, kończymy dzisiejszy ten live.
Tak, chociaż...
Dzisiaj miało się, yy, miały się zaczynać warsztaty małżeńskie, które chcieliśmy zorganizować u nas w domu.
Tak, to był bardzo ważny, miał być bardzo ważny dzień.
Yy,
Wiele miesięcy żeśmy je przygotowywali i czuliśmy się do <laughs> tego już mocno gotowi. I no, te treści, które tutaj prezentujemy, to oczywiście jest jakaś zupełnie taka powierzchowna, internetowa <laughs> namiastka tego, co, z czym chcieliśmy się podzielić z małżeństwami, które do nas przyjadą. No ale no, nie mogą się te warsztaty w ten weekend odbyć i ze względów właśnie niezależnych, więc przesuwamy je na pierwszy, pierwszy weekend października, więc zapraszamy wszystkich zainteresowanych, kto by chciał.
Przesuwamy je na pierwszy weekend października, więc już Was zapraszamy serdecznie.
Główną ideą tych warsztatów, oprócz tego, że chcemy się podzielić swoim doświadczeniem i swoją wiedzą na temat budowania relacji, to główną jakby siłą warsztatów będzie po prostu czas i tutaj ta nasza piękna przestrzeń, którą chcemy dać małżeństwom na taką właśnie pracę rozwojową, właśnie według jakichś kierunków, które uważamy za kluczowe, żeby...
Tak, tematy, narzędzia konkretne, konkretne zadania do przepracowania ze sobą, które...
Tak, tak jest. Wystarczy tylko chcieć, poczuć, że warto się rozwijać i zapraszamy na pierwszy weekend października. Tak, komunikat pogodowy na koniec tradycyjny, proszę bardzo.
Jest piękna wiosna, ale bzy nie kwitną, maje jeszcze nie kwitną, w ogóle prawie jeszcze nic nie...
U nas u góry, bo na dole wiosna jest, ale
No na no górę tak. Dopiero ledwo co się, wiecie, zazielenia ten las i trawa tak marnie. No i sucho jest, to tak jak wszędzie pewnie.
tak. Bardzo dziękujemy i do środy.
Do poniedziałku.
Przepraszam, do poniedziałku, oczywiście do poniedziałku. <laughs> Tak, już my już, ja też tracę rachubę dni w tym kwarantannowym czasie.